Witam wszystkich ponownie w nowym odcinku. Ja na imię mam Darek i chciałem Was zaprosić na film, aczkolwiek nie będzie to kontynuacja sezonu mm, perfumy jesienne, a będzie to rozpakowanie. Mam tutaj paczuszkę, którą chciałem tutaj z Wami razem na wizji rozpakować i przetestować zapach. Zdradzę Wam, zanim rozpakuję oczywiście, zdradzę Wam, że jest to zapach z jednego z moich ulubionych domów ostatnimi czasy, a więc z domu Mohammad Hilal Group, a jest to zapach Hind Al Oud, a więc zapach orientalny. Powiem Wam, że ja o tym zapachu myślałem dosyć, dosyć długo. Właściwie gdy moje, moje pierwsze jakieś takie styczności z domem Hind Al Oud, kiedy ja ten dom od, odkryłem, można powiedzieć tak, tak głębiej. Ten zapach, o którym chciałem Wam dzisiaj powiedzieć i który chciałem rozpakować, to był właściwie pierwszy zapach, który wpadł mi w oko, o którym ja myślałem i chciałem go kupić jako pierwszy. No nie wiem, nie doszło do tego, ale w każdym bądź razie zapach jest już u mnie i, i, i chciałem go właśnie teraz otworzyć, podzielić się moimi wrażeniami, zro-, zrobimy jakiś krótki test i, i zobaczymy, czy było warto, co sam zapach sobą reprezentuje. A więc otwieramy, a są jeszcze, mam jeszcze kilka takich ciekawostek, o których chciałem Wam opowiedzieć, ale to już po otwarciu. A więc otwieramy. Postaram się to zrobić sprawnie. Jest chyba dwa, dwa poziomy do przetarcia się przez, przez to wszystko, zanim otworzymy. Mogłem w sumie zrobić to wcześniej z tej grubszej torby, ale dobra. Udało się. I tak, obiecali próbki i słowa dotrzymali. Próbki są, a próbki są z domu. To jest też yy, dom, który jest zrzeszony w, w grupie Mohammad Hilal Group, a więc Anfasi Dakhun. To jest jedna próbka i zapach nazywa się February. Tak wygląda. A drugi zapach nazywa się December dwa. Ale to kiedy indziej.
Dali jeszcze swoją oryginalną torbę z domu, tak wygląda. A tutaj mamy sam zapach. I teraz tak, widzę już po, widzę już po pudełku, że będzie to nowe butelkowanie. Ja y, pokazywałem Wam mm, na przykładzie innych zapachów z tego domu, że jeszcze te kwadratowe butelki to jest ten, y, powiedzmy, mm, to jest ten stary design butelek, a to już jest ten nowy. A więc jeszcze raz, zapach Hind Al Oud, a znaczy dom Hind Al Oud, a zapach nazywa się Emarati Musk. I teraz tak, takich kilka ciekawostek, zanim otworzę ten zapach. Sam zapach, jak ja sprawdzałem u nich, powiedzmy na online, w tym sklepie internetowym, to ten zapach z domu Hind Al Oud uzyskał najwięcej pozytywnych opinii, właściwie wszystkich opinii, w większości, w osiemdziesięciu albo nawet w dziewięćdziesięciu procentach one były pozytywne, a więc na pięć gwiazdek. E, I było ich, o ile się nie mylę, dwadzieścia dwa. Dam Wam tutaj e, zdjęcie tak do, do, do porównania. A więc dwadzieścia dwie pozytywne opinie, gdzie powiedzmy reszta tych zapachów, no może się pochwalić e, powiedzmy trzema, czterema, pięcioma. Ale to też nie zależy od tego, wiecie, że reszta zapachów jest gorsza. Wcale, wcale też nie mogę stwierdzić jeszcze teraz, czy ten zapach naprawdę zasługuje na te dwadzieścia dwie pozytywne opinie. Ale tak jak mówię, no, te zapachy są dalej, one są dalej ciężko i trudno dostępne, a więc samych opinii może być mało, no tylko z tego względu, że no, zapach jest bardzo ciężko dostępny. A więc nie każdy może sobie pozwolić, żeby taki zapach kupić. Znaczy, pozwolić może sobie można, ale no, albo trzeba dobrze poszukać na internecie, albo jechać do samego Dubaju i kupić. I wtedy po, po przetestowaniu, wiecie, samego zapachu napisać opinię pozytywną albo negatywną. A więc no, nie jest to takie proste, jak wejść do sklepu, powiedzmy, na ulicy i wy-, wybrać sobie zapach z półki i, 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 i kupić. Ale żeby nie przedłużać, otwieramy, otwieramy paczkę. A więc tak jak, tak jak mówiłem, no jest to już to nowe butelkowanie. Yy, właściwie nie wiedziałem, bo na obrazku, kiedy ja zamawiałem ten zapach, była jeszcze butelka starego typu. I powiem Wam szczerze, że ja liczyłem na tą butelkę starego typu. Tak jak Wam kiedyś mówiłem, ja mam taki bardziej sentyment jednak do starszego, mm, starszego rzutu. Jakieś nowe przemiany w butelkach, w naklejkach, w opakowaniach jakoś nie robią na mnie wrażenia, bo zawsze z czymś, znaczy zawsze, no nie, nie zawsze, ale ja jestem pod tym względem jakiś taki strasznie, mm, strasznie jestem Yy, nie wierzę po prostu trochę, przesądny taki jestem. Wszystko, co idzie z nowym, wcale nie znaczy, że jest lepsze. A często nawet bywa, że jest gorsze. Tak więc ja, tak jak wspominałem, w, na przykład w zapachach Creeda, lubię stare butelkowanie. Dobra, mamy już ściągnięte z koszulki. Tak wygląda pudełko. Otworzymy teraz ostrożnie. No, butelka znowu, tak jak kiedyś już Wam pokazywałem te nowe mm, butelki z tego domu, no one są, to jest coś, coś pięknego, naprawdę. Prezentacja sama i samo wykonanie tych butelek jest na naprawdę wysokim poziomie. Oby zawartość była też y, na tym samym poziomie. Powiem Wam, zanim jeszcze, zanim jeszcze przetestujemy, powiem Wam taką, ciekaw-, taką ciekawostkę, taką informację. Ten zapach to był pierwszy zapach, z tego co ja wyczytałem, to był pierwszy zapach, który został stworzony e, z, e, przez Hind Al Oud, a więc to jest ich, e, powiedzmy, dziecko. To jest pierwszy zapach, m, który w ogóle wyszedł z linii produkcyjnej. Jest jeszcze jedna taka e, ciekawa rzecz, której ja do końca nie rozumiem. Mam nadzieję, że po przetestowaniu e, otworzy mi to trochę oczy, ponieważ no, mam, mam mały dylemat co do tego i naprawdę nie wiem bardzo, jak to, jak to przyjąć. A jest to, oni napisali w opisie tego zapachu, napisali, że to jest jedyny na świecie zapach, w którym y, piżmo i daktyle mają słodki, mm, słodki zapach. I naprawdę nie wiem, jak się do tego odnieść. No, ja mam dużo zapachów, w których jest wanilia, no i wydaje mi się, że wanilia mm, sama w sobie jest słodka, a więc no, nie wiem, co czyni to, powiedzmy tak, mm, co wyróżnia ten zapach, że to jest jedyny na świecie, w którym wanilia i daktyle y, nadają słodkości temu zapachowi. Naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to, jak to przyjąć, ale miejmy nadzieję, że jak zaraz przetestujemy, to wszystko nam się wyjaśni. Ale zanim to zrobimy, przeczytamy nuty, a więc nutami głowy jest bergamotka, daktyle, czarna porzeczka, nutami serca jest lotos, fiołek liang liang i baza jest to piżmo, ud i wanilia. Sam zapach jest to, jest sklasyfikowany jako orientalno-słodki, jest to zapach uniseksowy i jest to, o ile się nie mylę, są to perfumy, nie jest to woda perfumowana, a więc oni też mają No, ja mam kilka butelek i sprawdzałem. Niektóre są perfumy, niektóre jest woda perfumowana, a więc to nie wiem, no jest, jest małe zróżnicowanie, ale no, że to są perfumy, to mnie nawet bardziej e, cieszy, ponieważ no, stężenie, sama konsystencja powinna być lepsza, trwalsza. Jeszcze jedno takie, mm, jeszcze jedna taka wiadomość, że mm, Hind Al Oud tym zapachem, y, powiedzmy, chcieli nawiązać do rejonu, tam gdzie się Dubaj znajduje, do ich kultury, w ogóle do otoczenia, to powiedzmy oni to wszystko chcieli e, wsadzić do butelki. Gdy jak się psiukniesz, to ma ci to przypominać właśnie, e, obrazować e, sam Dubaj, wiecie, arabskie klimaty, orientalne klimaty. No, zobaczymy za chwilę, czy to wszystko, co piszą i oni sami, i e, ludzie, którzy kupili i napisali e, pozytywne recenzje, czy mieli rację. A więc nieskromnie też powiem, jest to premiera na polskim YouTubie, ale i na światowym YouTubie, ponieważ ja nie widziałem, żeby ktoś gdzieś kiedyś dawał recenzję, nawet krótką, taką jak ja zrobię teraz, wcześniej tego zapachu. Dobra, nadeszła wiekopomna chwila. Zobaczmy. Dwa spraje. O, już mi zapachniało. No, typowe dla tego domu Hind Al Oud to jest taka, powiedzmy, taka orientalna, taki orientalny powiew. Powiem Wam, że Devotion z tego domu też tak, powiedzmy, pierwsze sekundy to się tak podobnie, podobnie się otwiera, ponieważ tamten też zawiera musk, piżmo. O, powiem Wam, że coś naprawdę fajnego i pięknego. Wydaje mi się, że z tego względu nie będę mógł teraz powiedzieć coś więcej, ponieważ są to perfumy. No, z tego względu, że są to perfumy, to i konsystencja jest dosyć gęsta, a więc zazwyczaj to, co do siebie perfumy mają, no trzeba chwilę odczekać. Powiedzmy, wiecie, po pierwszych kilku minutach, jak, jak mm, pierwsze nuty głowy już się trochę ulotnią. Ale na pewno czuć słodkość. Teraz jeszcze tutaj na ręce czuć trochę, mm, on jest taki dosyć mocny, ponieważ same parametry z tego, co ja wyczytałem, są no, powyżej takiej, powiedzmy, yy, przeciętnej.
Czuć, na pewno czuć, ja tutaj wyczuwam, wyczuwam samo piżmo. Udu jeszcze jakoś specjalnie nie wyczuwam, wanilię czuć, ale wydaje mi się, że są te mm, bergamotkę trochę wyczu-, wyczuwam i czarną porzeczkę chyba troszeczkę też wyczu-, yy, wyczuć można. Ciężko mi go jest teraz opisać, ale powiem Wam, że bardzo ładny, bardzo fajny, yy, już mi się spodobał. Może yy, nie daję po sobie tego teraz yy, pokazać, ale naprawdę jest coś, czego, czego jeszcze nigdy w życiu nie, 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 nie wąchałem. Od razu mogę powiedzieć, jest to unisex, ale i dla kobiety też yy, na pewno będzie się nadawał, ponieważ jest troszeczkę musujący. To nie jest żaden udowiec na pewno. To jest, ja bym go bardziej sklasyfikował jako yy, piżmowo, mm, waniliowo-kwiatowy yy, zapach. Samego drzewa jakiegoś nie czuć, jest tutaj ud, ale no nie, niby tylko ud. Skoro, je, skoro był to sklasyfikowano jak, sklasyfikowany jako słodko orientalny, a więc no, drzewa chyba jakoś specjalnie dlatego nie dawali. Tak, te, wydaje mi się, że te, te kwiaty, liang liang, lotos, gdzieś tutaj są prze, przeplatane z czarną porzeczką. Udu naprawdę specjalnie nie czuć, ale chyba teraz wydaje mi się, co oni chcieli, co oni chcieli powiedzieć przez, ten, przez te słodkie daktyle i wanilia, ponieważ rzeczywiście jest tutaj, można wyczuć coś takiego słodkiego, ale no ciężko mi to jest jakoś tak y, opisać. Muszę się z nim y, trochę przespać, z tym zapachem, potestować, ponosić, ale na ten czas mogę powiedzieć, że y, bardzo mi się podoba. Naprawdę zapach jest genialny. Zostanie u mnie flaszka do końca. Y, naprawdę coś, coś wspaniałego. Mm, jeśli mógłbym powiedzieć, zapach powiedzmy na chłodny sezon, ale chyba najbardziej to on by pasował na wiosnę. Może trochę na jesień. Te kwiaty się fajnie, kwiaty zmieszane z tym piżmem, no coś, coś wspaniałego. Naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Tym razem udało mi się kupić coś w ciemno, coś, czego nie żałuję. To znaczy, no ostatnimi czasami wszystko jakoś mi akurat wychodziło, ale no nie zawsze tak bywało i ja Wam o tym też chciałem powiedzieć, to ja nie mam tak szczęścia, żeby, wiecie, też, żeby kupywać wszystko, powiedzmy, z wyczytanych tylko nut i z, z recenzji i tobie ma się tak samo podobać. Trafiło mi się chyba ze dwa takie zapachy, które no Strata pieniędzy po, po prostu była, ale ten na pewno nie jest jednym z nich. I bardzo mi się podoba. Świetny jest zapach, zrobię o nim dłuższy film e, kiedyś na pewno. A tymczasem y, trzymajcie się, piszcie komentarze. Aha, przypomniałem sobie, zanim skończę, y, chciałem Wam powiedzieć, że e, wpadłem na taki pomysł, może y, między, między zapachami, powiedzmy, sezonu jesiennego, y, chciałem mm, stworzyć może taki cykl y, filmów, w których prezentowałbym coś z próbek, ponieważ wiecie, nie każdy, tak samo i mnie, stać powiedzmy na cały flakon, ale każdy pewnie w domu ma jakieś próbki. Ja mam też dosyć sporo i chciałbym tak może zrobić taki cykl, powiedzmy w odcinku przedstawić dwie, trzy, może nawet cztery próbki, zrobić jakiś taki krótki test. Będzie łatwiej wtedy, wiecie, nawiązać jakiś kontakt z wami, ponieważ tak jak mówię, no nie każdego stać na całą butelkę, a próbka zawsze u kogoś w domu mogła się gdzieś, wiecie, na, na półce tam zapałętać. Zawsze można sobie ją otworzyć, e, przypomnieć sobie, napisać komentarz, niech inni też wiedzą, e, może się to komuś do czegoś przyda. A więc napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. E, Jeśli będzie pozytywny odzew, to będzie większa mobilizacja dla mnie, będzie mi łatwiej podjąć decyzję. A tymczasem jeszcze raz Hind Al Oud Emarati Musk. A my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!
My son, my pride, I bestow upon you a part of my identity, written with eternal whiffs. A great Emirati heritage as an example of originality, with a contemporary charm and a captivating spell. Let your imprint precede you wherever you go.
And leave your mark to garnish every step you take. And from that scent will rise your marking presence, your signature on the face of time. Hind Al Oud, the essence of Emirati elegance.